Ważna informacja jest taka, że część tego materiału powstawało na początku października dwa tysiące dwudziestego roku, natomiast reszta powstaje dzisiaj, pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Serdecznie zapraszam na film. Dzień nie może rozpocząć się w sposób normalny, tylko umówiony jestem na godzinę dziesiątą, a parę chwil temu dzwoni Marcin, że pan Grzegorz już jest, że wszystkie dokumenty są do podpisania, także no, kwadrans wcześniej, ale z drugiej strony wolę ktoś przychodzi ciut za wcześnie niż yy, spóźnia się. Cześć, witajcie, Robert Mazurek z tej strony. Witam w odcinku czwartym, bo dzisiaj będziemy rozmawiać, przedstawiam serdecznie, Grzegorz, yy, właściciel firmy Fox Energy i to jest ten gość, o którym Wam opowiadałem wcześniej. Używam słowa gość, bo znamy się już trochę, znamy się prywatnie, także mówię, jesteśmy na ty, nie będziemy tutaj udawać, że opowiadamy sobie per pan i tak dalej, bo ta nasza znajomość ma już troszeczkę, ale do, do celu. Grzegorz to jest człowiek jako jedyny, który zgodził nam się pobawić z instalacją, bo jak zgłosiłem się do Ciebie, to powiedziałeś, że nie ma problemu, chcesz kupić sprzęt, baw się, rób co tam uważasz.
Wszystko w granicach rozsądku, zdrowego rozsądku, rozsądku, tak.
Rozsądku.
Możemy robić rzeczy, które są bezpieczne, prawda, i zgodne z przepisami.
Mhm. Mhm.
Nie możemy.
Ale też mnie uprzedzałeś, że o tyle, o ile się jakby godzisz tutaj na tą taką relację, że weźmiesz później na, na siebie te kwestie związane z przyłączeniem elektrycznym, z dokumentacjami, tylko dlatego, że mamy płaski dach i ta instalacja, ten Corab piętnaście południe nie jest specjalnie skomplikowany.
Tak, zgadza się. Do instalacji y, montażowej jest dołączona instrukcja. Y, nie wykonujemy czynności mechanicznych, czyli niczego nie obcinamy, niczego nie dokładamy.
Mhm. Mhm.
Wszystkie elementy są wymierzone, wszystkie otwory są wywiercone, czyli należy użyć tylko narzędzi, które są wykazane w instrukcji obsługi.
Mhm. Mhm. W ten sposób Grzegorz powiedział, że tego się nie dało spartolić za bardzo i, i, i to w bardzo grzeczny sposób. <laughs>
Po, no poza niewielkimi niuansami, które w kwestii montażu już właśnie montaż klem montażowych, czy, czy tak, tak, czy też
Tak. Mhm. Mhm. Tak, no były poprawki. Były poprawki, ale no w sumie nie, nie wyszło aż tak źle. I, ale powiedz mi teraz taką jedną rzecz. Większość osób, do których się zwracałem, bo nie ukrywam, że zrobiłem research na rynku, zanim zdecydowałem się na Twoją ofertę, mówiło, że ich interesuje wszystko robienie od A do Z. Z czego to wynika?
no z tego, że, że sprzedając biorą też odpowiedzialność, prawda?
Mhm.
No, no i wykonują taką instalację, nie, nie tracą czasu, jak gdyby.
Mhm.
<laughs> Tak brzydko mówiąc, można y, o tym, że po prostu y, przyjeżdżają do klienta, zakładają, wykonują i jadą do następnego.
Mhm.
Nie, nie chcą wykonywać instalacji takich połowicznych, czyli, czyli żeby ty, tylko elektryka, prawda, bo kwestie później gwarancyjne, niedomówień, prawda, bo ja zrobiłem to, czy tam kompleksowa usługa.
Tylko elektryka. Mhm. Mhm. Tak. Znaczy, ale my się, my się umówiliśmy, że ja biorę pełną odpowiedzialność za te kwestie i tak dalej.
Tak, tak, tutaj u ciebie.
Także słuchajcie, jeżeli byście potrzebowali kogoś, kto sprzeda wam samą jakby instalację, to można ciebie polecić?
Oczywiście, jak najbardziej. Ja, ja rozpoczynałem w ten sposób, że sprzedawałem instalacje fotowoltaiczne w elementach W elementach dla pojedynczych, tak, czyli same moduły, same przewody, same złączki M C cztery, inwertery.
Mhm. Pojedynczych. Mhm.
Później przeszedłem na to, aby takie z-, niemalże gotowe zestawy sprzedawać dla klientów indywidualnych, którzy, którzy będą sobie montowali sami pod nadzorem oczywiście elektryka, który, który podpisze się, podstempluje pod zgłoszeniem do zakładu energetycznego.
Mhm.
I, i tak po prostu,
Jak duża część, przepraszam, że wchodzę w słowo, jak duża część Twoich klientów to są klienci, którzy decydują się na samodzielne prace?
no jeśli, jeśli chodzi o teren Polski, jest to powiedzmy siedemdziesiąt pięć procent. Tutaj na terenie zachodniopomorskiego to generalnie wykonujemy tylko instalacje, no bo jesteśmy blisko i, i przekonuję klientów do tego, że, że jednak zakup, zakup samych komponentów odbywa się na wacie dwadzieścia trzy procent, yy, zakup komponentów wraz z montażem yy, i przygotowaniem całej dokumentacji na wacie ośmioprocentowej, czyli tutaj piętnaście, o jest oczywiście, plus do tego gwarancja i rękojmia firmy Fox Energy, no i gwarancje wszystkich producentów.
Mhm. piętnaście procent, no jest o co powalczyć. Mhm. No na dziesięciu tysiącach to jest półtorej tysiąca do zaoszczędzenia na samym podatku. No w naszym wypadku nie było jakby tego problemu, bo no jesteśmy firmą, która jest vatowcem, my sobie i tak ten V A T odliczymy, także i tak dyskutowaliśmy o cenach netto.
Tak, tak. Tak, zgadza się.
Pora podpisać dokumenty. Jak rozumiem, z naszej strony też będzie coś wymagało.
Mm, tak, tutaj to.
Taki debiut.
Tak, to jest tutaj w tych dwóch miejscach, tutaj i tutaj, czyli tutaj jako i data, z datą dzisiejszą, takie.
Dzisiaj jest drugi.
Tak. Tak.
Mhm.
I to z twojej strony jest już wszystko. Ja taki komplet dokumentów zabieram, wysyłam do zakładu energetycznego.
A, czyli ty wysyłasz ten komplet dokumentów.
Ja mogę to wysłać, ale jeśli tutaj zawieziesz, jeśli masz ochotę, okej, okej, rozumiem.
Wiesz co, ja zawiozę. Mam ochotę, wiesz co, odebrać, wiesz, komplet, wiesz, podpisów, nagrać to.
I zawsze, tak, tak, i zawsze yy, skanuję pierwszą stronę, jeśli klient zawozi lub ja zawożę do zakładu energetycznego i żeby zakład energetyczny nam podstemplował.
Mhm. Mhm. Tak, pokwitowanie. Mhm. To nie, to ja, ja zabiorę Grzegorzowi te dokumenty, zawiozę, bo y, chcę, chcę to samodzielnie złożyć w dniu dzisiejszym.
Tak, i teraz tutaj mamy,
Gdzie ma biuro obsługi Enea? Tutaj yy, koło Kozłowskiego?
czy gdzieś tutaj, no, bo tak, wydaje mi się, że tak. Ja na Wojska Polskiego robię też w Szczecinie, więc tutaj tak.
Mhm. A, bo ty jesteś, yy, tak, Grzegorz jest z lewej brzegu, z lewego brzegu Szczecina.
Tak, dołączamy, dołączamy kartę katalogową, schemat,
Mhm. Czyli tak, musimy dołączyć, dobra, kartę katalogową, schemat podłączenia. Ja te dokumenty poskanuję elegancko później dla Was.
kartę zgodności I deklaracja zgodności inwer-, AFORE, tak.
Jeżeli chodzi o Aforę. Aforę inwertera.
Tak.
Tutaj. I te dokumenty wrzucamy w tym momencie do skanera. I z tego super wychodzi nic, bo w Enei nadal panują restrykcje wirusowe. Także pakuję list polecony i wysyłam. No, jedyne co mi pozostaje. Przygoda tego odcinka kończy się o, w ten oto sposób. Zaadresowałem kopertę Enea Operator, spółka z o o, rejon dystrybucji Szczecin, Derdowskiego, Szczecin i w ogóle, plus stempel mojej spółki handlowej. Za potwierdzeniem odbioru oczywiście wyślę. Na szczęście dokładnie w tamtym miejscu mam pocztę i już będę oczekiwał przybycia panów, którzy przyłączą naszą instalację do sieci Enea. Od nadania tego listu mijają dwa tygodnie, dostaję odpowiedź z Enei, że niestety nie dołączyłem K R S U, co jest dla mnie trochę, powiedzmy, że odrobinkę zabawne, bo wystarczy sobie kliknąć w E M S K R S i na stronie internetowej można potwierdzić, czy Robert Mazurek reprezentuje spółkę Raxo, czy też nie, ale też nie odhaczyłem tam takich ptaszków na samym końcu były przy podpisie, że chcę być prosumentem, czy też nie chcę być, tam było trzy możliwości wyboru, także okej, dałem tutaj plamę, zadzwoniłem do Enei, w jaki sposób im to dostarczyć, powiedzieli, że wystarczy skan tego wniosku wysłać na maila. Od momentu, kiedy wysłałem tego maila z tym załącznikiem zeskanowanym, poprawionym wnioskiem o przyłączenie mojej instalacji do sieci Enea, sytuacja wygląda tak. Jest piąty październik dwa tysiące dwudziestego roku. Zgłaszają się panowie z Enei, montują nam taki oto licznik. Zobaczcie, tutaj pisze L T E, czyli tak naprawdę mają pełną komunikację tych informacji, co tam się dzieje u nas. No i nasza instalacja została przyłączona od tego dnia. Energię, którą nadprodukowujemy, oddajemy do sieci Enea. A dzieje się tak tylko i wyłącznie w popołudniu, w sobotę i przez całą niedzielę, wtedy kiedy nie pracujemy. W inne dni prawdopodobnie jest o wiele lepiej dla nas, bo pewnie zużywamy sto procent tego, co jesteśmy w stanie wytworzyć. Nasza instalacja znajduje się tam nad firmą. Dodatkowo powiem Wam, jak spisuje się nasza instalacja fotowoltaiczna. siedem kilowatopików po sześciu miesiącach użytkowania w małej firmie. To, co widzicie tutaj przed sobą, to są moduły. Jest ich dwadzieścia jeden. Ułożone są po, w takich trzech rzędach po sześć i tam z tyłu jeszcze stoją trzy, czy też bardziej leżą tak pochylone. Mamy z tego zrobione tak zwane dwie linie, stringi to tak nazywają monterzy. W jednym takim stringu jest dziesięć modułów fotowoltaicznych, w drugim jest jedenaście. Ale w tej całej paplaninie najważniejszą informacją na pewno będzie, ile ta instalacja wytworzyła energii elektrycznej. W roku dwa tysiące dwudziestym podłączyliśmy tę instalację piątego października dokładnie i w październiku wypracowała, wyprodukowała dwieście trzydzieści sześć kilowatogodzin Kilowatogodzin energii elektrycznej. W listopadzie już było dość pochmurniej, było to sto siedemnaście kilowatogodzin i w grudniu było to jedynie sześćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin. W całym roku instalacja w dwa tysiące dwudziestym, w ten ostatni kwartał, można powiedzieć, niemal ostatni kwartał, wypracowała nam czterysta dwadzieścia cztery przecinek czterdzieści pięć kilowatogodzin. I zastanawiałem się, jak Wam to zaprezentować pod kątem takim, żebyśmy to byli w stanie wszyscy zrozumieć, i wpadłem na pomysł, żeby powiedzieć Wam, ile razy mogliśmy naszym czajnikiem, który ma dwa tysiące watów, zagrzać dwa litry wody. Policzyłem to w zimie i blisko pięć minut, czyli trzysta sekund, nasz czajnik gotował dwa litry wody. I teraz, jeżeli te trzysta sekund pomnożymy przez dwa kilowatogodziny, to wyjdzie nam sześćset kilowatosekund. I teraz sześćset kilowatosekund możemy przeliczyć. Ja użyłem do tego kalkulatora przez stronę internetową i wychodzi, że to jest zero przecinek sto sześćdziesiąt sześć kilowatogodziny. Bo chcieliśmy wrócić do kilowatogodzin i teraz powiem Wam, ile razy mogłem zagotować dwa litry zimnej wody przy użyciu naszego czajnika, który pracuje blisko pięć minut, aby zagrzać taką ilość wody. W miesiącu październiku mógłbym zagrzać dwa litry wody przy użyciu naszego czajnika tysiąc czterysta dwadzieścia trzy razy, w miesiącu listopadzie już siedemset dziewięć razy i w grudniu czterysta dwadzieścia razy mógłbym zagrzać dwa litry wody przy użyciu naszego czajnika, łącznie trochę ponad dwa i pół tysiąca razy za darmo, za inwestycję, której dokonałem, która tam jest na dachu, mogłem zagrzać czajnik wody. Biorąc pod uwagę, że materiał ten składam i produkuję dla Was pierwszego kwietnia, mam już statystyki z pierwszego kwartału dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i wyglądają one następująco. W miesiącu styczniu nasza instalacja wyprodukowała pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny energii elektrycznej, w miesiącu lutym sto siedemdziesiąt dwie kilowatogodziny i w miesiącu marcu, który pod sam koniec był dość słoneczny, wyprodukowała czterysta siedemdziesiąt pięć kilowatogodzin energii elektrycznej. Łącznie w pierwszym kwartale wyprodukowała siedemset cztery kilowatogodziny. Taka ilość wyprodukowanej energii pozwoliłaby nam gotować dwa litry wody w naszym czajniku, który ma dwa tysiące watów mocy, cztery tysiące dwieście dwadzieścia dwa razy, czyli łącznie od piątego października dwa tysiące dwudziestego do trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli w pół roku instalacja nasza wyprodukowała tysiąc sto dwadzieścia osiem kilowatogodzin, co pozwoliłoby nam gotować wodę sześć tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery razy przy użyciu tego prądu, który został wyprodukowany przez naszą instalację. Czy ta inwestycja się opłaciła, czy też nie? Będę Was informował średnio raz na kwartał. Teraz będę Was informował, ile kilowatogodzin produkuje nasza instalacja. Może spróbuję wymyślić inny sposób, nie tylko przeliczając to na ilość czajników, które jesteśmy w stanie zagotować, dwulitrowych czajników o mocy dwa tysiące watów. Ile razy dałyby radę zagotować Wodę, dwa litry wody dokładnie, dość sporo tej wody zużywamy i tak sobie pomyślałem, może wy mi podpowiecie, w jaki sposób najlepiej byłoby zaprezentować to zużycie energii elektrycznej. Nie wiem, może będziemy przeliczać, ile razy zatankowalibyśmy Teslę. Nie, tego może nie będę mówił. Się okaże, że pewnie za niedługo będziemy mieć Teslę. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnij zostawić lajka. Jeżeli tematyka, którą poruszamy, używam liczby mnogiej, bo nie tylko ja jestem twórcą na kanale mister Akumulator, jeżeli ta tematyka Ci odpowiada i pasuje, nie zapomnij subskrybować i nacisnąć dzwoneczek, aby nie uciekały Ci nowości. Serdecznie pozdrawiam, Robert Mazurek, cześć!